Witamy bardzo serdecznie ponownie. Tym razem mistrza, mistrzów, bo czarny pas mistrzowski, rozumiem.
Tak jest. Witam serdecznie. Witam w imieniu Gliwickiego Klubu Karate Kyokushin i zapraszamy wszystkich chętnych na nasz taki fajny pokaz z milusińskimi, bo to jest taka grupa adresowa tego, co robimy. Wpisujemy się w dzisiejszy dzień, mam nadzieję, bardzo dobrze. Tylko powiem, że no karate, jak już wszystkim wiadomo, jest dyscypliną ogólnorozwojową i dlatego szczególnie dla dzieciaków, dla młodzieży jest bardzo potrzebna w wielu przypadkach, no i się sprawdza.
No właśnie, czego karate uczy? Dyscypliny?
Na pewno.
To warto podkreślić, myślę.
Dyscypliny, ale porządkuje relacje życiowe.
Mhm.
Karateka, który naprawdę rzeczowo ćwiczy, umie sobie poukładać wszystkie priorytety w życiu. Studia, pracę,
Czyli warto dzieci zapisać do...
rodzinę. Oczywiście, że tak, my skupiamy się na najważniejszych wartościach i tego też uczymy dzieci. Priorytety, a potem przyjemności. Jedno i drugie w karate się znajduje. Jak najbardziej trening jest super przyjemny, ale dobra przyjemność nie musi być łatwa, lekka i przyjemna.
No to prawda.
I wcale sobie te rzeczy nie przeczą. Dzieciaki bardzo mocno pracują, bardzo intensywnie pracują na treningach, ale też im bardziej pracują, tym bardziej się cieszą z wyników.
Dobrze, rozumiem, że trwa rozgrzewka. To jest pierwszy element, jak dzieci przychodzą na salę treningową. Nie tylko, myślę, dzieci, prawda?
Oczywiście podobna rozgrzewka, podobne ćwiczenia są w każdej grupie wiekowej. Oczywiście dla dzieciaków są one specjalnie dostosowane. Popatrzcie, całkiem dorosłe ćwiczenia wzmacniające ręce, całą obręcz barkową, ale też stabilizujące kręgosłup, czyli pompeczki. Oczywiście tutaj w takiej pigułce, bo na treningu, zależnie od grupy wiekowej, robimy to od kilku, kilkudziesięciu do kilkuset oczywiście powtórzeń. To jest normalne dla karateków, wytrwałych karateków. Trening wytrzymałości jest bardzo ważny. Elementy, które towarzyszą praktycznie każdemu treningowi naszemu.
A za chwilę pewnie zobaczymy elementy gibkościowe i... A już były tylko szpagaty, co prawda.
Tak, dziewczynka tutaj pokazywała rzeczywiście.
Zgadza się. No i pełno technik oczywiście, tym się będziemy chwalić. Dzieciaki nam pokażą, to umieją, jak widzicie, mamy różne kolorowe pasy.
No właśnie, co one oznaczają, te kolory?
To nie są tylko mistrzowie i zawodnicy wytrenowani przez wiele lat. To są miłośnicy, którzy dopiero co niektórzy zaczęli ćwiczyć. Niektórzy dosłownie parę treningów przeżyli, jeszcze nie mają karategi, czyli popularnie zwanych kimon. Co widać zresztą, ale też sobie świetnie radzą przy dyrygencie, senpaju, który prowadzi nasz pokaz. Białe pasy to są początkujący, a potem dzieci po paru miesiącach treningu przeżywają pierwszy swój egzamin, zdają na pomarańczowy pas i potem z biegiem lat błękitny, żółty, zielony, brązowy, no a na końcu zwieńczenie tego wszystkiego jest oczywiście, tak jak pani powiedziała na początku, pas mistrzowski czarny. I widzimy najprostsze elementy techniczne. Maikage, czyli wyrzut nogi w przód. Jeszcze powiem, że senpai tutaj używa nomenklatury japońskiej, bo japoński język to taki esperanto sztuk walki. Bardzo łatwo i zwięźle można podawać komendę w tym języku. No i wszyscy, którzy są już po paru treningach, całkowicie rozumieją, o co senpajowi chodzi. Krótko na temat, bez opisu technik, wiadomo jak wykonać, co wykonać. I w ten sposób trening jest zwięzły i konkretny.
Ja muszę powiedzieć, że podziwiam tutaj jedną dziewczynkę w japonkach. W pierwszym rzędzie, nie wiem, czy Państwo widzicie. To, że nie gubi tych klapków, to jest absolutne mistrzostwo świata.
No oczywiście tego też się uczymy na treningach, chodzenia w japonkach, no jak to?
Jesteśmy wtedy zakochani po tych klapkach. Świetnie to wygląda. Dobrze, jeszcze proszę mi powiedzieć, gdzie Państwo macie treningi, gdzie można przyjść zapisać dziecko, od jakiego wieku od razu można zapisać dziecko, ten minimalny wiek, jaki musi być spełniony.
Jasne. Słuchajcie, minimalny wiek to wiek taki, w którym dziecko koordynacyjnie sobie da radę z prostymi ćwiczeniami. Już 3,5 latki przychodzą do nas i sobie sprawnie, sprawnie radzą. Natomiast wiek graniczny w Gliwicach, no mój adept najstarszy, który się zapisał w wieku 64 lat. Także można. Zapraszam serdecznie wszystkich, którzy są pomiędzy 3,5 a 64. W takim wieku mam doświadczenie jako trener.
Dobrze, a gdzie mamy przyjść?
Zapraszam wszystkich do siedziby klubu na Zwycięstwa 1. Natomiast ćwiczymy w wielu miejscach w Gliwicach, w wielu dzielnicach, bo chyba 11 sekcji.
Czyli rozglądnąć się w szkołach, tak?
Tak jest, zapraszam na stronę internetową Gliwickiego Klubu Karate Kyokushin www.karategliwice.pl.
I tam można sobie dobrać sekcję względem wieku, zaawansowania oczywiście. Zapraszam wszystkich do sekcji początkujących. Przed chwilą widzieliśmy układy kata. Kata to są takie pozostałości starodawnych sposobów treningu, gdzie pewne techniki walki, skutecznej walki zapisywali mistrzowie właśnie w formie takiego tańca pantomimy, który w pewien sposób pozwala na nauczenie nawyków potrzebnych już w kumite albo w samoobronie, kumite, czyli w walce sportowej. W ten sposób dzieciaki też uczą się panowania nad własnym ciałem, technik, które wcale nie są takie proste, zgodnie ze swoim stopniem, z ilością treningów, ze stopniem zaawansowania. Kata też są od prostych do bardzo, bardzo skomplikowanych, które mają w sobie wiele elementów technicznych. Trzeba się tego wszystkiego uczyć. To wzbogaca naszą wiedzę o samoobronie.
Pięknie.
No już takie kata całkiem zaawansowane. Wszystkie elementy, które są właśnie w takich, no nazwijmy to pantomimach, czyli właśnie w tych schematach kata, można wykonać na przeciwniku, można sobie wyobrazić, ten kto zna przynajmniej troszeczkę karate, może sobie wyobrazić, że w tych sytuacjach kiedyś jakiś mistrz był, wykonał na swoim wrogu pewne techniki, sprawdziły się i te techniki zostały wpisane do pewnego kanonu technicznego właśnie za pomocą takich schematów kata, które do tej pory no, sprawdzają się, parę wieków minęło, a kata dalej się ćwiczy i są one potrzebne, mimo że technika pozwala na to, żeby ćwiczyć na workach bokserskich, tarczach treningowych, albo właśnie tak jak dzieciaki w sposób bezpieczny, popatrzcie, ubrane dzieciaki są w kogo, mają oczywiście kaski, tak jest, to zapomnieliśmy, ale w ten sposób dzieciaczki też próbują swoich sił w sporcie, bo nawet w tym wieku mamy dyscyplinę, która nazywa się semi-contact, czyli właśnie takie walki w ochraniaczach, ale dzieciaki też swoją technikę sprawdzają w kata, które przed chwilą żeśmy omawiali.
Po przyrządowaniu, tak. Jeszcze buty właśnie. Po butach. Broń się, kolego w niebieskim.
Chłopaki, wysoko kopcie! Troszeczkę stremowany jest nasz zawodnik niebieski. Pierwszy raz występuje dzisiaj przed taką publicznością.
Ale tak jest, musi być pokaz, wie pan.
Oczywiście.
Musi być bijący i bity. No i padło na ciebie, kolego.
No, Filip, który jest w czerwonym stroju, no już jest zaawansowanym zawodnikiem.
Brawo, chłopaku.
Już nie jedne poważne zawody przeszedł.
Ja nie wiem, jak ty masz, jak chłopczyk ma w niebieskim na imię?
Senpai. Patryk.
Patryk, gratulujemy, dobrze, że się nie dałeś. Broniłeś się bardzo dzielnie, dziękujemy bardzo.
Patryk, jak widać, już niedługo ćwiczy, bo jeszcze nie zdał żadnego egzaminu, biały pasek ma.
Wszystko przed nim.
Ale sobie tak radzi świetnie.
Daje radę.
A teraz parę technik takich bardziej sportowych, zaawansowanych. Ten sport dorosły, jak widzicie, to już kopnięcia bez ochraniaczy, uderzenia bez ochraniaczy. Nie namawiam nikogo do spróbowania tak na zimno tego wszystkiego. Do takich testów trzeba się troszeczkę dłużej przygotować. Walka w dorosłym karate to dosyć specyficzna akurat w karate kyokushin, bo nie używamy ochraniaczy. Jest to jedna z nielicznych dyscyplin sportowych, gdzie trzeba najpierw zahartować ciało, a potem dopiero można spróbować swoich sił na zawodach. To były takie najprostsze elementy techniczne. Z takich właśnie elementów składa się walka, a teraz słaba płeć pokażę właśnie fragment takiego kumite. W kumite sportowym techniki bardzo niebezpieczne, a w karate jako sztuce walki one istnieją, są bardzo groźne, są wyłączone.
Pan mówi słaba płeć.
No ja oczywiście z przekąsem to mówię, bo dobrze znam dziewczyny i znam ich siłę ciosów, bo te kopnięcia lądują też na treningu na moim ciele.
Mhm.
Także zrobiłem to specjalnie. Dziewczyny są ambitne, a już na tyle staż treningowy mają za sobą, że mogą sobie pozwolić na takie właśnie ciosy. Wbrew pozorom kumite, czyli właśnie taka walka po przygotowaniu oczywiście, jeszcze raz powtarzam, jest bardzo bezpieczna. Tutaj statystyki kontuzjogenne, kontuzji są bardzo, bardzo niskie. Zdarzają się bardzo mało jakichś trwałych kontuzji. Mówię tutaj o takim wysokim wyczynie sportowym. Oczywiście są drobne siniaczki, to jest normalne, karatecy są do tego przyzwyczajeni. Jak zwykle z uśmiechem na ustach, bo o to w tym wszystkim chodzi.
O, jak miło.
Słuchajcie, pod koniec to, czym karate kyokushin słynie, test tamashiwari, czyli test łamania przedmiotów. Zanim senpai przygotuje, może starsi pomogą senpajowi, powiem tylko, że to nie jest tylko i wyłącznie wyżycie się na dachówce w tym przypadku, albo deskach, albo jakichś innych materiałach budowlanych. To nie jest test siły, to jest test techniki. A twardy
Ja myślę, że siłą to i tak chyba by nic nie dało, prawda?
twardy przedmiot no jest twardy.
Znaczy siłą ręki tylko i wyłącznie.
Tak naprawdę zobaczymy teraz technikę seiken, czyli uderzenie ręką.
Mhm.
Twardy przedmiot no jest twardy, a Nie ukrywam, jeśli coś miałoby nie pójść,
O, brawo, proszę Państwa.
to siła, która byłaby źle ukierunkowana, wróciłaby w rękę, w nogę, w zależności co tam robimy. I tak naprawdę jest to test, czy technika, którą zawodnik operuje, jest dopracowana. Jeśli nie jest dopracowana, taki test kończy się kontuzją, niestety. Dlatego nie robimy tego od początku, na początku naszych zajęć. To są ćwiczenia dla zaawansowanych. Też uprzedzam przed kopiowaniem tego postronnie.
W domu.
Jak ktoś chce spróbować, to zapraszam na treningi. Oczywiście przygotujemy Was do tego.
Pięknie.
To jeszcze jeden mały stosik został. Pozwolicie, że podejdę do tego stosiku sam.
Dobrze. Brawo, mistrzu.
Taki test, mam nadzieję, że unaocznia siłę karate, tą siłę sztuki walki, o którą tu chodzi w karate. Wszystko jest zero-jedynkowe, albo dobrze, albo wcale. I tej perfekcjonistycznej, temu perfekcjonizmowi towarzyszy nam trening. Znaczy ten perfekcjonizm towarzyszy nam w treningu, dlatego dobrze jest zapisać dzieci, żeby nauczyć im robić dobrą robotę po prostu.
Brawo!
A tutaj troszeczkę się pochwalimy jeszcze. Słuchajcie, bardzo, bardzo dziękuję za takie liczne zgromadzenie.
Chwalcie się na zdrowie.
Mam nadzieję, że pokaz się podobał.
Piękny pokaz był.
Troszeczkę przypomnieliśmy niektórym, bo wiem, że wiele osób nas już widziało, a niektórym przybliżyliśmy naszą dyscyplinę. Mam nadzieję, że niektórzy takim cieplejszym okiem będą patrzeć teraz na małych karateków i ich zmagania, bo nie jest to łatwe życie dla takich milusińskich, ale na pewno widać to po nich, warto to robić i o to chodzi.
Zadowoleni są bardzo. O, jak miło. A dasz mi też ulotkę, kochanie?
Dziękuję Ci bardzo.
Dasz mi ulotkę? Chodź, najpierw pozbieramy te, które ci upadły. Proszę bardzo. Pięknie rozdajesz te ulotki. Przed Państwem, proszę Państwa, młodsi, najmłodsi, starsi i sam mistrz karate kyokushin z Gliwic.
To najstarszy, tak?
Najstarszy? Na pewno mistrz.
Nie, jeszcze. Najstarszy stażem, tak.
Tak, bardzo serdecznie dziękujemy za pokaz. Mają Państwo ochotę, to zapraszamy do zapoznania się z treścią ulotek. Jak macie Państwo ochotę zapisać swoje Dziecko to jak najbardziej może sami Państwo też. To nie tylko dzieci, rozumiem, bo tak zachęcamy tylko i wyłącznie do zapisywania dzieci, a no właśnie.
Oczywiście, że tak, słuchajcie. Mamy sekcję dla miłośników, ale mamy, prawda, tatusiów, mamuś, babć, dziadków, jak najbardziej dla każdego coś nowego.
W każdym wieku.
Oczywiście.
Super, bardzo serdecznie dziękujemy za dzisiejszy pokaz. Mistrzu, to do zobaczenia.
Mam nadzieję, że już wkrótce.
Wkrótce.
O, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. A teraz, proszę Państwa, oddajcie mi Joasię Jabłczyńską, bo ja jej nie widzę. Joasiu, moja droga, gdzie ty jesteś?
Wrócimy do...
Jesteś. Ja ciebie widzę, to jest najważniejsze.
Dziękuję wam bardzo, fajnie to wyszło chyba, co?
Jasia, jak ci się podobał pokaz? Fajną mamy grupę, prawda?
Cudowną mamy grupę, ale ja absolutnie nie mogłam oderwać wzroku od tych najmłodszych, którzy byli tak uroczy. Może to nie było jeszcze tak technicznie jak należy, no ale po prostu w ich wykonaniu ten układ no, był po prostu uroczy, przeuroczy.
Super, bardzo dziękujemy jeszcze raz Karate Kyokushin z Gliwic. Jak macie Państwo ochotę, zapisujcie swoje dzieci, zapisujcie siebie sami. Dzisiaj mocno namawiamy z Jasią Jabłczyńską do aktywności fizycznej, taka jaka Państwu najbardziej odpowiada. Może właśnie karate to jest ten moment. To jest ta dyscyplina sportu i dzisiaj ten moment.
Jeden z ojców właśnie dzieci pytał się mnie, czy może się wciągnę w to karate. Proszę mi wierzyć, że ja bardzo chętnie bym spróbowała, ale przy moim trybie życia i już i tak trzech dyscyplinach, które trenuję, no po prostu nie dam rady na razie, ale podobało mi się bardzo i gratuluję.
A za chwilę będziemy szli do rowerów, wiesz Jasia, twoich ukochanych i ulubionych.
To, co tygryski lubią najbardziej.
A w międzyczasie jeszcze jak ktoś Państwa ma ochotę, a na pewno grupy, bo ja widzę, że już Jasia do Ciebie czekają do zdjęć indywidualnych, to ja na chwilę oddaję Państwu Jasię, ale zaraz ją ze sobą z powrotem zabiorę. Więc do usłyszenia za chwilę.
A z dużym też pani zrobi zdjęcie, żeby miał na ścianeczce. Już? Dajcie mi też podejść, dajcie mi.